Witam Państwa. Dzisiaj powiemy coś o witaminie C. Formy, czy potrzebna, czy niebezpieczna. Co z tym fantem zrobić? Czy z owoców, czy syntetyczna? Zapraszamy. Witamina C. Czy jest ważna? Anglicy dzięki witaminie C zdobyli olbrzymią przewagę na oceanach. Jak? Ich okręty nazywano cytrynkami. Z tego względu, że pierwsi zaczęli na okrętach podawać marynarzom witaminę C w postaci cytryny. Oni nie wiedzieli, że to chodzi o witaminę C. Ale prosta rzecz, jeżeli masz braki witaminy C, tworzysz zły kolagen. Marynarze bardzo często umierali na szkorbut. Nam szkorbut kojarzy się z tym, że możecie sobie wyjąć zęba, prawda? Tak, można było wyjąć zęba. Ale ta tkanka łączna słaba w jamie ustnej jest słaba wszędzie. Jeżeli będziesz zraniona w czasie bitwy na morzu, drzazgać się wbije, nie ograniczysz ogniska zapalnego. Więc od razu robi się sepsa i idziesz do piachu. Rana goi się bardzo długo. Czy więc jest potrzebna witamina C? Nikt nie robił badań, ale wszyscy wiedzieli, naśmiewali się, że to są te cytrynki, ale wszyscy się ich bali. Angielska flota była najpotężniejsza i swojego czasu zdominowała oceany świata. Mówią często witamina L, askorbinowy kwas. No musi być L. Tylko L jest aktywny biologicznie. Jeżeli rodnik byłby po drugiej stronie, czyli D-askorbinian, kwas D-askorbinowy, to to już jest nieaktywne biologicznie. Wytwarzają to tylko niektóre bakterie i to może służyć jako konserwant przy kon- produkcji konserw. Ale to nie jest aktywne biologicznie. Więc możemy tylko mówić o formie L, która jest aktywna, i o kwasie i o soli. Askorbinian sodu i kwas L-askorbinowy. Czym się różnią? Smakiem. Kwas jest bardzo kwaśny, askorbinian jest mdły. Połączenie tych dwóch daje całkiem przyjemną mieszankę do spożycia. Jeżeli macie problem, jaka witamina C? Askorbinian czy kwas askorbinowy? Jest gotowy produkt.
Mieszanka jeden do jednego askorbinian z kwasem askorbinowym. Preparat nazywa się Ascorvit. Gdzie możecie znaleźć? w w w kropka bezpieczna suplementacja kropka p l na naszej stronie, w naszym sklepie. Za jakość naszych produktów gwarantujemy. Ten akurat jest taki, jak trzeba smakowo. Nie jest ani kwaśny zbytnio, nie podrażnia więc żołądka tak jak kwas, ani nie jest mdły jak askorbinian. Jest Deton Time. Idealny. Witamina C jest niezbędna dla funkcjonowania organizmu. Gdzie jest zgromadzona witamina C w organizmie? W leukocytach i w nadnerczach. Nadnercza są magazynem witaminy C. Gdy dochodzi do infekcji, piorunem znika ta witamina C z nadnerczy. Więc naszym obowiązkiem jest ją dostarczyć. W jakiej ilości? Każdy ma inne zapotrzebowanie. Możemy to stwierdzić tylko na podstawie bariery jelitowej. A więc bierzemy łyżeczkę tej witaminy C i jemy co dwie godziny. Powinna pojawić się biegunka. Jak się nie pojawia po jednym dniu przyjmowania, to znaczy, że mamy bardzo duży proces zapalny, na przykład aktywne reumatoidalne zapalenie stawów, grypę, zapalenie płuc. Wszelkie choroby zapalne wymagają dużej ilości witaminy C, która działa przeciwzapalnie. Bierzemy więc następnego dnia co godzinę. I gdy pojawia się biegunka, to znaczy, że nasyciliśmy się witaminą C. A więc witamina C niewchłonięta zostaje w jelitach, jako substancja osmotycznie czynna ściąga wodę do jelit i wtedy musicie szybko biegiem do ubikacji. Czasem możecie nie zdążyć. Dlatego ustalanie bariery jelitowej powinno się najlepiej odbywać w domu, gdy macie wolny dzień, a więc w weekend albo po południu, gdy następnego dnia macie dzień wolny od pracy. Czy długotrwałe stosowanie witaminy C może mieć przykre konsekwencje, na przykład kamienie nerkowe? Nie. Wręcz witamina C jest wskazana przy kamicy nerkowej, bo jest bardzo słabym kwasem i zapobiega. Problem polega na tym, że kamienie nerkowe powstają w nerkach tam, gdzie jest proces zapalny, a więc lokalne niedotlenienie w nerkach, zakwaszenie, ale kwasem mlekowym, nie askorbinianem. I witamina C działając jako przeciwzapalna, macie gorączkę, zacznijcie brać witaminę C. Zobaczycie, że w ciągu jednego dnia witamina C zbije wam gorączkę. Nullius in verba, nie wierz na słowo. Sprawdź sam. I podziel się ze słuchaczami jako komentarz. Zdrowy tak, ale jeżeli zaczynacie chorować, to wymagacie dużych dawek witaminy C. Musielibyście kilogram cytryny dziennie spożywać. Ale tak naprawdę dużo więcej witaminy C Jest w pomarańczy, w pigwie, w rokitniku. Tam szukajcie źródła witaminy C. Biogrim i olej, i właśnie sok z rokitnika. On się tak rozwarstwia, trzeba to wstrząsnąć, ten rokitnik. Tam macie giga, giga ilości witaminy C i nie tylko. I pozostałe A, beta-karoten. Są jeszcze formy witaminy C liposomalne, to znaczy lepiej będą się wchłaniały. Tu nie uzyskacie efektu bariery jelitowej. Ile przyjmiecie, tyle wchłoniecie. Poza tym jest jeszcze forma witaminy C rozpuszczalnej w tłuszczach. Trochę ma konsystencję proszku. Jak będziecie spożywać, żebyście nie wciągnęli w płuca, bo to jest jak cukier puder. Ale jaką ma zaletę ta witamina? Przenika barierę krew-mózg, a więc wszelkie procesy zapalne, a więc czy to zapalenie mikrogleju, czy jakieś inne procesy w mózgu, jesteście w stanie tą witaminą wspomóc swoją odporność. Ile tej witaminy rozpuszczalnej w tłuszczach? dwa, trzy, sześć, osiem gram dziennie. Witaminę C, gdy jeszcze byłem studentem, mieliśmy praktycznie w każdej szafce pierwszej pomocy lekarskiej. Podawało się glukozę, kokarboksylazę, witaminę C. Kokarboksylaza to była aktywna postać witaminy B jeden. Gdy przychodził człowiek skacowany po imprezie, ledwo się snujący, gdy dostawał glukozę, kokarboksylazę, witaminę C, nagle stawał na nogi. Dlaczego? Bo człowiek po przepiciu wypłukuje płytkie magazyny glukozy, a zanim się do głębokich dobierze, to jest właśnie ten czas, kiedy umierają, najczęściej po przepiciu. I to nie jest wtedy, gdy ma najwyższy poziom alkoholu we krwi. Właśnie on już zaczyna wychodzić. Tylko zanim zdobędzie energię z głębokich magazynów, może nie dać rady tego przetrzymać. Kokarboksylaza jest bardzo potrzebnym, czyli witamina B jeden w metabolizmie neuronów, to jest witamina z grupy rozpuszczalnej w wodzie, B jeden, oraz przy metabolizmie cukru. Do tego jest potrzebna także witamina C. I myśmy mieli taką po jednym gramie witaminę C. Dawało się jeden dwa gramy w żyłę. Działała cuda.
Komuś to przeszkadzało. W tej chwili wiecie, że nawet nie ma w dopuszczonych standardach postępowania. Była tania jak barszcz, każde pogotowie to miało i w każdej apteczce to było. Pielęgniarki na dzień dobry, gdy nie było wiadomo co, podawały glukozę, kokarboksylazę, witaminę C. Gdy przychodził ktoś osłabiony, nieważne, czy w jakiejś infekcji, czy w czymkolwiek. To stawiało na nogi. A najpierw musimy przeżyć przecież. A jaki efekt uzyskujemy sterydami między innymi? Glukoza do góry i metabolizm glukozy. Tylko sterydy podnoszą glukozę, ale nie są dobre. Zwiększają ilość leukocytów nawet do dwudziestu do trzydziestu tysięcy. Ale te leukocyty są bezbronne, są bezwartościowe. To tak jak żołnierz na, w pierwszej linii frontu ze scyzorykiem, bo one są kiepskie jakościowo. Od sterydów macie wrzody żołądka, zanik tkanki podskórnej, a więc skóra wygląda jak pergamin, bardzo łatwo się rwie, łatwe wybroczyny, osteoporoza, psychozy, bo to na mózg też działa. Dlatego między innymi ci, którzy się szprycują sterydami, ma, są często agresywni. Więc w tej chwili uzbrojeni w wiedzę sięgacie do waszych laptopów, zamawiacie witaminę C i nie boimy się okresu jesiennego. Żadne wirusy nam nie straszne. Łapka w górę, subskrypcja i niech moc będzie z nami.